Europa ma krew na rękach, bo wyhodowała rosyjską hydrę. Dziś jest trzydziesty ósmy dzień tragicznej wojny na Ukrainie, a dumna, pyszna Europa z tysiącami niepotrzebnych polityków nic nie może uczynić, aby skutecznie powstrzymać to ludobójstwo. Skoro nic nie może, to znaczy, że ma w tym interes. Ta wojna to hańba Europy, bo politycy europejscy wyhodowali tę rosyjską hydrę. Kto zbroił Rosję? Kto robił z nią interesy? Dziś wielu milczy lub kłamie, nie mówią prawdy. Wojna na Ukrainie to owoc pychy Europy i jej przegrana. To Europa dopuściła do tego stanu rzeczy, do tego dramatu ludobójstwa na, Euro, na Ukrainie. Wszyscy wiedzieli już w dwa tysiące czternastym roku, do czego jest zdolna Rosja. Ale interes był ważniejszy. Jeden z wielkich europejskich krajów miał zysk ze sprzedaży broni do Rosji w wysokości około sześć i pół miliarda dolarów w ciągu roku. Czy trzeba więcej dowodów? W przyszłości będzie jeszcze gorzej, bo pojawią się w Europie nowe, podobne do tej na Ukrainie wojny i to stanie się zjawiskiem zwykłym, ale korzystnym dla ekonomii. Wiadomo, że ekonomia świata opiera się na zabijaniu, mordowaniu i rabunku. I to od czasów biblijnej historii Kaina i Abla. Ludzkości, rodzie Kaina.